Artykuł 296 Kodeksu Karnego, czyli działanie na szkodę spółki. Czy każda nietrafiona decyzja prezesa to przestępstwo? Zdecydowanie nie. Jako obrońcy w sprawach karnych gospodarczych, widzimy, że zarzuty z artykułu 296 Kodeksu Karnego często padają wobec menadżerów, którzy działali racjonalnie, ale rynek potoczył się inaczej. Przestępstwo z tego przepisu to czyn skutkowy. Musi powstać też znaczna szkoda, czyli szkoda powyżej 200 tysięcy złotych i musi istnieć związek przyczynowy między tą decyzją menadżera a tym uszczerbkiem. Kluczowa jest też umyślność, co najmniej zamiar ewentualny. Sam błąd biznesowy nie wystarcza. Nadużycie uprawnień to działanie formalnie dopuszczalne, ale sprzeczne z interesem majątkowym spółki. Niedopełnienie obowiązków to brak staranności wymaganej od profesjonalnego zarządcy. Ale pamiętajmy, decyzje podejmujemy w warunkach niepewności. Tu działa zasada Business Judgment Rule, czyli ochrona managera działającego w granicach racjonalnego ryzyka na podstawie dostępnych informacji. Cztery filary stanowiące podstawę obrony naszych klientów to: brak zamiaru. Pokazujemy, że decyzje były w interesie spółki, analizy, konsultacje, okoliczności rynkowe. 2. Ryzyko gospodarcze. Wykazujemy, że strata to materializacja zwykłego ryzyka, a nie nadużycie uprawnień. 3. Brak realnej szkody. Spadek wartości czy chwilowa utrata płynności nie zawsze oznacza szkodę w rozumieniu kodeksu karnego. 4. Dokumentacja. Protokoły, notatki, opinie doradców to dowód należytej staranności i dobrej wiary. Jeżeli zarzuca się Państwu działanie na szkodę spółki, nie wszystko stracone. Kluczem jest profesjonalna rekonstrukcja procesu decyzyjnego i ekonomii przedsięwzięcia. Więcej analiz znajdziesz na karnistasprawykarne.pl. Jeżeli masz pytanie, napisz do mnie maila. Bardzo chętnie odpowiem.